Rumpelsztyk. Dawno temu było sobie królestwo na skraju ogromnego, mrocznego lasu. O lesie i żyjącym w nim złu krążyły przerażające opowieści. Mimo to w królestwie żyło się szczęśliwie za panowania młodego króla. Żył tam biedny młynarz ze swoją córką, która była bardzo piękna i czarująca. Młynarz był wielkim gadułą i miał zwyczaj przesadzania w swoich opowieściach. Oszukiwał w ten sposób wielu ludzi, więc zaczęli skarżyć na niego do króla. Król postanowił dać mu nauczkę i wezwał go do siebie.
Wasza wysokość, dziękuję za ten zaszczyt w postaci zaproszenia. Ponieważ wasza wysokość nic o mnie nie wie, opowiem o sobie i mojej córce. Tak, proszę, kontynuuj. Mam córkę, która jest najpiękniejsza na świecie, ale co najważniejsze, potrafi prząść złote nici ze słomy. Ta sztuka bardzo mnie ciekawi. Jeśli twoja córka jest tak zdolna, jak mówisz, to przyprowadź ją do mnie i udowodnij to. Eee, tak, tak, oczywiście, wasza wysokość.
Młynarz wrócił do domu i opowiedział wszystko córce.
Zawsze ci mówiłam, nie kłam nikomu. Teraz wpadłeś w pułapkę własnego kłamstwa.
Ojciec zawstydził się i zaniemówił. Oboje wyruszyli do zamku, by zmierzyć się z nadchodzącą tragedią.
O, witaj, młynarzu. Witaj, piękna pani. Jesteś tak piękna, jak mówił twój ojciec. Mam nadzieję, że zademonstrujesz swoje umiejętności. Nie traćmy czasu. Chodź ze mną.
Król osobiście poprowadził ją do pokoju pełnego słomy i dał jej kołowrotek.
A teraz zacznij pracę. A jeśli do rana nie zobaczę złota, to zginiecie oboje razem z ojcem. Trzymać straż. Upewnijcie się, że nie ucieknie.
Biedna córka młynarza nie wiedziała, co robić. Przerażona zaczęła płakać. Nagle zaświeciło jasne światło i pojawił się przerażający mały człowiek.
Dzień dobry, córko młynarza. Czemu płaczesz?
Och, jak mam uprząść złoto ze słomy, jeśli nie mam pojęcia, jak to zrobić?
Hmm, co mi dasz, jeśli zrobię to za ciebie?
Mogę dać ci mój naszyjnik?
Mały człowiek wziął naszyjnik, zasiadł za kołowrotkiem i row, row, row zakręcił trzy razy i szpula była pełna. Potem wziął następną i row, row, row zakręcił trzy razy i znów była pełna. I tak pracował do rana. Aż w końcu przerobił całą słomę w złote nici nawinięte na szpulę.
Dziękuję ci, mały człowieku. Mogę wiedzieć, kim jesteś? Jak się nazywasz?
Mały człowiek się zaśmiał i zniknął w sekundzie. O świcie przyszedł król. Był bardzo zaskoczony, gdy zobaczył złoto.
O wielkie nieba! Byłem pewien, że twój chełpliwy ojciec mnie okłamał. Teraz sobie odpocznij. Spotkamy się wieczorem.
Córka młynarza myślała, że król ją wynagrodzi i pozwoli wrócić do domu. Ale wieczorem chciwy król zabrał ją do następnego pokoju pełnego słomy, tym razem jeszcze większego.
Jeśli cenisz sobie swoje i ojca życie, musisz uprząść to wszystko przez noc.
Dziewczyna nie wiedziała, co robić, więc zaczęła płakać. Wkrótce znów pojawił się mały człowiek.
Przestań płakać, dziewczyno! Co mi dasz, jeśli uprzędę całą tę słomę w złoto?
Dziewczyna pomyślała chwilę i dostrzegła złoty pierścionek na dłoni, jej ostatnią drogocenną rzecz.
Weź ten pierścionek z mojego palca.
Mały człowieczek ściągnął pierścionek i zaczął kręcić kołowrotkiem. Następnego ranka cała słoma była zamieniona w świecące złoto.
Bardzo ci dziękuję, mały człowieku. Proszę, mogę wiedzieć, kim jesteś?
Mały człowiek zaśmiał się i znikł. Przyszedł król i ucieszył się tym, co zastał.
O rety! Jesteś darem dla tego królestwa. Nie mam słów, by wychwalić twój dar. Proszę, odpocznij sobie teraz. Spotkamy się wieczorem.
O zmierzchu król przyszedł do dziewczyny. Ponownie zabrał ją do komnaty, jeszcze większej niż poprzednio.
Uprządź w ciągu nocy również i to. A jeśli to zrobisz, wtedy zostaniesz moją żoną. Nie znajdę żadnej lepszej żony na całym świecie.
Jak tylko dziewczyna została sama, mały człowiek pojawił się po raz trzeci.
Co mi dasz tym razem, jeśli uprzędę całą słomę?
Nie mam nic więcej do oddania.
Dobrze, dobrze, nie płacz. Zatem musisz przysiąc, że dasz mi swoje pierwsze dziecko po tym, jak zostaniesz królową.
Nie mając innego wyboru, zgodziła się.
Przyrzeknij, że nie zapomnisz o danym słowie.
Tak, przyrzekam.
Mały człowiek zaczął prząść jeszcze szybciej niż wcześniej. Cała słoma została zamieniona w złoto. Jak tylko skończył pracę, zaśmiał się i znikł. O poranku wrócił król i zobaczył, że jego życzenie zostało spełnione.
O rany! Udowodniłaś swej wartości. Jutro wezmę cię za żonę.
Piękna córka młynarza została królową. W ciągu roku na świat przyszło jej dziecko. Zapomniała o obietnicy złożonej małemu człowiekowi. Pewnego dnia została sama w swoim pokoju. Nagle pojawił się mały człowiek.
Zapomniałaś o swojej obietnicy, królowo?
Nie, pamiętam o nim, ale tak bardzo kocham swoje dziecko. Mogę prosić cię o przysługę?
Hmm.
Jestem teraz królową. Możesz poprosić mnie o cokolwiek zamiast mojego dziecka. Dam ci wszystko, czego zechcesz.
Nie, wolałbym coś żyjącego bardziej niż wszystkie skarby świata.
O, o mały człowieku, błagam cię, zostaw moje dziecko. Proszę.
Małemu człowiekowi zrobiło się jej żal. Postawił więc warunek, że musi odgadnąć jego imię.
Dam ci trzy dni. I jeśli do tego czasu nie zgadniesz, jak się nazywam, będziesz musiała oddać mi swoje dziecko. <laughs>
Dziękuję ci, mały człowieku. Znajdę twoje szlachetne imię, na pewno.
W porządku. Wrócę jutro.
Królowa spędziła całą noc, przypominając sobie wszystkie zasłyszane imiona. Następnego dnia wysłała posłańca do ludzi, by pytał ich o znane imiona. Mały człowiek wrócił.
Zatem wiesz, jak mam na imię?
Tak? Twoje imię to Kacper?
<laughs> To nie jest moje imię.
Czy twoje imię to Melchior?
Uhuhu, znów pudło!
Baltazar?
Nie!
Królowa powtórzyła wszystkie znane jej imiona i przeczytała listę zebraną przez posłańca. Za każdym razem mały człowieczek śmiał się i mówił nie.
Wystarczy na dziś. Wrócę do ciebie jutro. Bądź gotowa.
Drugiego dnia królowa wysłała posłańca do sąsiednich królestw, by ten poszukał najbardziej niespotykanych imion. Gdy mały człowiek wrócił wieczorem, królowa czekała już z listą.
Może jesteś Żeberko?
<laughs> To nie jest moje imię.
Węsełek?
<laughs> Znów pudło.
Laskonogi?
Nie! <laughs>
Królowa wyrecytowała całą listę imion, ale za każdym razem usłyszała nie.
Jutro jest ostatni dzień, moja królowo, i wątpię, żebyś ocaliła swoje dziecko. <laughs>
Królowa zmartwiła się. Ale ostatniego dnia posłaniec powiedział jej coś niezwykłego.
Nie byłem w stanie znaleźć nawet jednego nowego imienia, ale jak szedłem przez las, wszedłem na wysokie wzgórze i zobaczyłem mały domek, przed którym paliło się ognisko. Wkoło niego tańczył śmieszny mały człowieczek. Skakał na jednej nodze i śpiewał. Dzisiaj piekę, jutro będę ważył, oszukałem królową, to wielki majstersztyk. Uhuhuhu, nikt nie wie, że moje imię to Rumpelsztyk. <laughs>
O, to jest to! Ogromny kamień spadł mi z serca!
Królowa natychmiast zdjęła swój naszyjnik i wręczyła posłańcowi jako nagrodę.
Po jakimś czasie mały człowiek pojawił się.
A teraz, królowo, jak brzmi moje imię?
Nazywasz się Jack?
Nie! <laughs>
Nazywasz się Harry?
Nie, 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 nie.
A może w takim razie Rumpelsztyk?
Eee, diabeł ci powiedział! Diabeł ci to powiedział!
W swojej złości tak tupnął nogą, że ta zapadła się w podłogę aż do kolan. Złapał swoją stopę dwiema dłońmi z taką wściekłością i siłą, że rozdarł się na pół. I taki był koniec Rumpelsztyka. Od tego czasu królowa z królem i ich dzieckiem żyli razem szczęśliwie.